Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mówiąc Krótko. Gdybym miał wskazać dowody na istnienie diabła, to powiedziałbym, że chyba współcześnie nie ma lepszego dowodu niż zachowanie proaborcyjnych demonstrantów, feministek, działaczy LGBT, niszczenie i profanowanie wizerunków i figurek Matki Bożej, figurek świętych, miejsc kultu, wściekłe ataki na plakaty przedstawiające nienarodzone dziecko w łonie matki. To tylko parę przykładów z ostatnich tygodni czy miesięcy. A do tego jeszcze wulgarne ataki na działaczy broniących prawa do życia od poczęcia do naturalnej śmierci i to również posuwające się do ataków fizycznych. Chciałoby się powiedzieć, że ci ludzie sami nie wiedzą, kto tak naprawdę za nimi stoi. A przecież wykrzywiona ze wściekłości twarz demona aż nadto wyraźnie się odsłania. Jest miesiąc maj, miesiąc Maryi, tej, której szatan szczególnie nienawidzi. To przez nią, dzięki jej fiat, przyszło na świat zbawienie. Czy może zatem dziwić, że jej wizerunki właśnie profanuje się najwulgarniej? Ta, która jest uosobieniem czystości i niewinności, zostaje zestawiona z symbolem grzechu ciężkiego, z homoseksualną tęczą. Ta, której fiat jest wyrazem pokory i poddania się woli Bożej, zostaje przez aktywistów LGBT i wulgarne feministki zestawiona z buntem, który mówi Bogu non serviam, który mówi miłości non serviam. By zrozumieć, co za tym wszystkim się kryje, a także dowiedzieć się, czego Maryja nas uczy, warto sięgnąć po genialną książeczkę księdza Wawrzyńca Marii Waszkiewicza pod tytułem Czyńcie, cokolwiek wam powie. Pomieszczone tutaj cztery krótkie teksty to jednocześnie spora dawka wiedzy i przemyśleń na temat Maryi. Napisane w klarowny sposób wydają się dorównywać dziełom takiego mistrza jak na przykład arcybiskup Fulton Sheen.
To nie jest po prostu jeszcze jedna pobożna książeczka, z której dowiadujemy się rzeczy, z którymi po prostu się zgadzamy, które sami wiemy. To nie jest książeczka podobna do setki innych takich książeczek. Te krótkie katechezy odkrywają przed nami bogactwo przemyśleń, a także wiedzy o Maryi. Autor wychodzi w swoich rozmyślaniach od Ewangelii, rzecz jasna, wyjaśnia sens i znaczenie kluczowych fragmentów, które odnoszą się do Maryi. Dla niektórych może to być uświadomienie sobie po raz pierwszy rzeczy, które niby wiedział, z którymi niby się stykał, ale tak naprawdę których nigdy dokładnie nie przemyślał, nigdy tak naprawdę nie dostrzegł. Ksiądz Waszkiewicz przedstawia także Maryję jako nauczycielkę i pokazuje, czego możemy się o niej nauczyć. Podkreśla, że jest ona wzorem uniwersalnym, wzorem dla wszystkich. Jest między innymi wzorem wszystkich cnót, ale także nauczycielką modlitwy doskonałej. A skoro o modlitwie mowa, to kolejny tekst w tej książeczce księdza Waszkiewicza jest jednym wielkim hymnem pochwalnym na cześć różańca. Autor pokazuje nam przykład wielkich ludzi Kościoła, którzy zalecali modlitwę różańcową i którzy ją praktykowali. Podkreśla uniwersalność tej modlitwy. Różaniec bowiem jest modlitwą zarówno dla wielkich mistyków, jak i dla prostaczków, dla tych, którzy stawiają swoje pierwsze kroki w tej dziedzinie. Jak pisze między innymi ksiądz Waszkiewicz, cytuję: Jak ta pokorna woda z pieśni świętego Franciszka, różaniec poi i użyźnia nasze życie wewnętrzne we wszystkich fazach jego wzrostu i rozwoju. Jest pokarmem dla naszej wiary, naszej nadziei, naszej miłości przez całe ludzkie życie. Koniec cytatu. Ostatni natomiast tekst w tej książeczce mówi o sile słowa fiat, czyli niech się stanie. Słowa stwórczego, tego, które kojarzy się zarówno ze stworzeniem świata, jak i słowa, które oznacza pokorną zgodę na wolę Bożą. To słowo wypowiedziane przez Maryję, które jest zaprzeczeniem tego, co uosabiają ruchy LGBT czy działaczki feministyczne. I to pokorne fiat wywyższyło ją ponad całe stworzenie.
Więcej, dużo więcej niż to, co powiedziałem w książeczce księdza Waszkiewicza. Zachęcam do jej lektury. A jeśli chodzi o samego szatana i jego non serviam oraz piekło, to jednocześnie polecam drugą książkę wydaną przez tego samego wydawcę, Fundację Rosa Mystica. Jest to książka pod tytułem Płacz i zgrzytanie zębów. Biblia, Kościół i mistycy o piekle, która mówi właśnie o piekle. To małe kompendium wiedzy na temat piekła, które warto mieć pod ręką. Więcej na temat tej publikacji mówię w programie BookTube na portalu pch24.pl. Link podaję pod spodem. Mówiąc krótko, zachęcam do lektury obu książek Fundacji Rosa Mystica. To publikacje bardzo potrzebne, łączące w sobie zarówno wierność tradycji, jak i doktrynie Kościoła, jak i podające racjonalne, przemyślane i przemodlone argumenty. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc krótko. Z Panem Bogiem.